Hej! A więc witam Was, słuchajcie, w kolejnym filmie na tym kanale. Dawno już na tym kanale nie było filmów z Monster High, a przecież to jest po prostu całe drzewo genealogiczne, geneza tego kanału, więc tak. Dzisiaj sobie otworzymy paczuszki e, z lalkami Monster High. <laughs> Także dzisiaj otwieramy sobie laleczkę Monster High. Słuchajcie, to będzie Spectra, więc moja kolekcja lalek tej oto postaci się poszerza. E, I będzie to lalka z tej, wiecie, sportowej serii Ghoul Sports. I tak jak ja zawsze Wam mówiłam, że ja nie przepadam za y, takimi sportowymi liniami, to ta jest tak urocza i ja też tak bardzo kocham ten odcinek i moją ulubioną lalką z tej serii jest Toralei i koniecznie muszę ją zdobyć. Także zaraz zobaczymy, czy wszystko tam jest na swoim miejscu, czy wszystko się zgadza. Otwieramy. Mega sweet akcent, bo jak widzicie, mam taki żółty berecik, bo ta lalka Wasted Unboxing. Uhuhu, tak się fajnie, wiecie, wplączę w ten vibe. I zobaczcie, żółty papier, znaczy taki trochę bardziej jak żółtko po prostu. <laughs> Kiedy jest taki, wiecie, ja mam na, na głowie i na ręce mam taki bardziej chłodny, a to jest taki ciepły. No ale dobra. Uwaga, uwaga. Spectra! <laughs> Oh my god! Ale ona jest słodziutka! Okej. Okay. Teraz jestem ciekawa, czy jej tutaj nie prześwietli trochę w kamerze. Mam nadzieję, że nie. I słuchajcie, naprawdę, to jest jedna z niewielu takich sportowych linii, które ja lubię i uważam, że o, naprawdę tutaj wygląda tak słodziutko i ta sukieneczka. Wiecie, to jest prosta lalka tak naprawdę. Ma po prostu sportową, o ile sukienka może być sportową, ma sportową sukieneczkę. Takie, oh, girl. Tak teraz patrzę, że te jej, e, słuchajcie, buciki, one mają jak gdyby taki motyw <laughs> piłeczki tenisowej. Wszędzie się, słuchajcie, przeplatają te jej łańcuchy, bo i na czapeczce, i wiadomo tutaj w pasie, w talii, i też na jej bransoletkach. So cool! Tutaj popatrzcie sobie mm, na buźkę z bliska. Oh my god. Dobra, pokażę Wam jeszcze, z czym ona przyszła do mnie. Ok, więc tutaj mamy akcesoria, zaraz sobie zobaczymy. Więc tak, szczoteczka wiadomo, jakby ja już mam pierdyliard tych szczoteczek, ale to nigdy nie za wiele. I mamy, słuchajcie, to jest <gasps> Yes Queen! Dobra, tutaj ona ma, wiadomo, ten swój pokrowiec na paletkę tenisową. Ale to jest takie urocze, że to wszystko jest, wiecie, utrzymane w logotypie Monster High. To jest... Mm, I love it.
Tak jak ja, wiecie, ja z takimi neonami na lalkach też nie przepadam, ale naprawdę o, o dziwo ta lalka, jakby wszystko jest właśnie na swoim miejscu. No, wiecie, i ona będzie mogła. Później jak ją e, troszeczkę ogarnę, to tak ją, wiecie, tutaj e, tak sprawię, że ona sobie tutaj będzie, wiecie, fajnie wszystko trzymać, więc będzie to, <laughs> będzie to na pewno wyglądało fajowo. Wiecie, jak ją później ogarnę, to, to a lepiej to wtedy zrobię. O matko, ale ona biedna. Widać, że trzyma to po prostu bardzo awkwardly. <laughs> Później jej to poprawię, ale uważam, że naprawdę się uroczo prezentuje i zaraz pokażę ten pamiętniczek, bo ja się z tego oczywiście najbardziej cieszę, że mam pamiętnik. Tutaj, słuchajcie, jest oczywiście wersja oryginalna, czyli angielska, mm, ale również jest tutaj polska wersja. I już pokazuję. Znaczy, tu pewnie nie będzie jakoś super widać, bo to jest odbicie, ale, ale powiem Wam, co tutaj jest napisane. Kocham, Boże, jak ja dawno nie miałam pamiętniczka z Monster High w ręce. Straszne zajęcia sportowe. Super. Najstrasz... Girl. Najstraszy... Jakie to jest długie słowo, nie mogę tego przeczytać. Najstraszystyczniejsze. Najstrasz... Kochanie, co z twoją dykcją? Najstraszystyczniejsze. Najstraszystyczniejsze wspomnienie. To było trudne. Także pierwsza laleczka już jest odpakowana. I co? My się zobaczymy w kolejnym dniu unboxingowym. Pa! Okej, otwieramy sobie, słuchajcie, kolejną paczuszkę i dzisiaj jestem jeszcze bardziej podekscytowana, dlatego że jest to zestaw lalek. No, są tam dwie lalki, <laughs> ale dwie to już więcej niż jedna i jest to zestaw, także otwieramy. I ta paczuszka też do mnie szła z zagranicy. Yes! Dobra, zobaczymy, kto tutaj będzie najpierw. W ogóle bardzo się cieszę, dlatego że tutaj są dwie iconic bardzo postacie, jakimi są Clawdeen i Lagoona, więc I'm screaming. Dobra, a więc lalki są chyba zapakowane tutaj, a reszta rzeczy to... Tak, to są po prostu papiery. Dobra, są... O, widzę już je obie. Dobra, dam wam sneak peek.
Ja, dobra, bo ja tak za nie mówiłam, bo ja się spodziewałam gorszej jakości włosów i te... Ona ma kwiatek! Także to jest e, dosyć smutna lalka, jeśli chodzi o genezę, ponieważ to jest Laguna z trzynastu życzeń. E, I jak wiemy, no, symbolizuje tutaj... E, ale myślę, że jest też bardzo ważną lalką. Jak popa- nie popatrzymy na nią w taki smutny sposób, tylko w taki mm, z morałem, no to <laughs> myślę, że może być bardzo ważną lalką, bo mówi ona o tym, że nie warto e, się dla kogoś zmieniać, żeby zyskać akceptację nawet mm, rodziców swojego lubego. Tym bardziej. <laughs> Ona tutaj nie ma, wiecie, płetw, yy, kolczyków, chyba naszyjnika, ale wszystko inne ma. Będę musiała bardzo delikatnie to odnowić, bo ja nie chcę niczego tutaj popsuć, bo ta fryzura jest oryginalna. A wiecie, jak ja zacznę tutaj coś grzebać i próbować tworzyć, to może być źle. La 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 la. Ale ma, słuchajcie, tą bransoletkę i opaseczkę z goglami. Nie, ale ja jestem w szoku. A, jaka urocza brokatowa sukieneczka, ale ja jestem w szoku, że ona jest właśnie w takiej jakości. Myślałam, że będzie troszeczkę gorsza. Tam są stojaki. Wiecie, jak ja zawsze potrzebuję stojaków i w ogóle później Wam zrobię przebitkę, bo y, muszę Wam pokazać w ogóle moje nowe displaye, bo <laughs> nie nagrywałam od tego czasu. I kupiłam też bardzo dużo nowych stojaków, więc dużo moich lalek może w końcu stać na stojak. I jestem przeszczęśliwa i, i że tu są te stojaki. Wiedziałam, że będzie na pewno jeden do Clawdeen, ale nie byłam pewna, czy będzie do Laguny, a widzę dwa, więc jestem przeszczęśliwa. Dobra, szukamy jeszcze do niej dodatków. Ja w ogóle mam, słuchajcie, jeszcze do niej pamiętnik, bo kiedyś kupiłam Lagunę Basic i właśnie był do niej dołączony pamiętnik od tej Lagunki. Jak to nóżka tak na bok sobie dała. No dobra. Okej, więc to jest nasza pierwsza laliteczka. Ona... I'm, I, I just can't. Ona ma, słuchajcie, ten wariant twarzy, który mi się podoba bardziej. <gasps> Ona ma wszystkie kolczyki. Patrzcie, o, ale wam pokazałam dynamicznie. Yy, widzicie, o co mi chodzi? Ona ma ten wariant twarzy, w którym oczy są szeroko osadzone. Ja właśnie przez długi czas nie kupowałam tej Clawdeen, dlatego że widziałam wszędzie tylko... Wait. Zaraz Wam dokończę, ale ona nie miała przyjść e, z paskiem. Na zdjęciu nie było paska. A ma pasek! Ale jestem dzisiaj pozytywnie y, pozaskakiwana. Dostałam dwa stojaki. Laguna jest po prostu w super kondycji. Zresztą Clawdeen tak samo. Yy, pasek jest, a miało go nie być. Bransoleteczki piękne tutaj mamy. Wszystkie kolczyki w uszach. Naszyjnik.
Ale jestem pozytywnie... O! Jestem pozytywnie zaskoczona. Ona ma nawet naszyjnik. Nie miała go mieć. Oh my god. Nie, ale o matko, jak ja, ja się tak nie spodziewałam, że ona będzie miała te dodatki. Jestem teraz taka szczęśliwa, Boże. Kocham Clawdeen. E, to jest Clawdeen z wariantem właśnie z, z oczkami, które są tak szerzej rozstawione. Ja bardzo chciałam tę lalkę już przez długi czas. Kocham New Scare Master, całą linię, a zwłaszcza Clawdeen. E, o, nie mogę się na nią napatrzeć. I y, ja jej przez długi czas nie kupowałam, dlatego że jej oczy właśnie były tak bardzo wąsko osadzone. Bardzo chciałam y, Clawdeen zawsze, zawsze jeżeli kupuję Clawdeen, to patrzę na oczy. Bo ja właśnie bardzo lubię, jak ona ma ten taki szerszy rozstaw, zdecydowanie lepiej wygląda. Jezu, jaka ona jest ładna! To mi daje vibe takiego właśnie wczesnego Monster High dzięki tej twarzy, dzięki tym włosom, które też, wiecie, dają taki vibe trochę Dawn of the Dance. A więc torebeczka też już jest ubrana, a postawię ją na stojak i do Was wrócę. Oh my god. Kocham Clawdeen. To już wszyscy wiedzą. E, także tutaj się prezentują w ten oto sposób u, moje nowe laleczki, które po prostu wyglądają jak z pudełka. Więc och, będę uważać bardzo mocno, odświeżając je, bo nie chcę niczego tutaj popsuć. Nie, no ja przecież nie wytrzymam psychicznie. <laughs> Jestem dzisiaj taka szczęśliwa z nich, bo tyle tutaj się wydarzyło niespodzianek miłych. Zostałam pozytywnie zaskoczona. Nie wiem, co powiedzieć. Jeszcze Wam, słuchajcie, chciałam pokazać szybciutko nowy display lalkowy, a w zasadzie jak teraz się właśnie prezentują moje laleczki w kolekcji wszelakie. <laughs> Także tutaj mamy moje Bratz, teraz na takich dwóch poziomych półeczkach i koniecznie wpadnijcie na mojego TikToczka. Nazwa tutaj się <laughs> pokazuje na ekranie, dlatego że bardzo często otwieram właśnie tam laleczki Bratz. Tutaj są moje śnieżki. Tutaj na biurku trzymam moje e, laleczki My Scene, ale bardzo, bardzo potrzebuję sobie dokupić e, do nich stojaki. Tutaj, słuchajcie, również zaszła zmiana, dlatego że tutaj oczywiście e, na tym regale mamy moje monsterki, których też doszło. Ale obok znajdują się jeszcze moje everki, tak mi się spodobało. I tutaj, jeśli chodzi o everki, to mamy basicki, a tam na górze Mamy wszystkie lalki Ever After High, nie basicowe. Tam są moje ukochane witchki. Z tej parki tak bardzo się cieszę. <laughs> Nagrywałam o nich na TikToczku. E, To są oczywiście laleczki z Barbie the Movie. Tutaj jeszcze jest moja laleczka Trendy Bandy. No i oczywiście głowa Bratz i laleczki z Cali Girl. Tutaj jeszcze na parapecie, w takim kąciku właśnie astronomicznym, <laughs> mamy, słuchajcie, laleczkę Barbie astronautkę. Widzimy się w następnym filmie. Pa!